W międzyczasie w lipcu 1917 roku w szeregach armii austro-węgierskiej mieliśmy tak zwany kryzys przysięgowy. Otóż żołnierze pierwszej i trzeciej brygady Legionów Polskich odmówiły złożenia przysięgi wierności cesarzowi niemieckiemu i cesarzowi austriackiemu. Ta decyzja, ten bunt spowodował rozwiązanie legionów. Osobę, którą uważano za inicjatora tego buntu, czyli Józefa Piłsudskiego, umieszczono w twierdzy w Magdeburgu, natomiast żołnierzy internowano. Przysięgę złożyli żołnierze drugiej brygady Legionów Polskich, dowodził nimi generał Józef Haller i stali się tak zwanym korpusem posiłkowym. No ale kiedy doszło do traktatu brzeskiego, to najpierw część tych żołnierzy opowiedziała się po stronie rosyjskiej, a finalnie razem z generałem Hallerem przedostali się do Francji i tam utworzyli tak zwaną Błękitną, albo zasilili właściwie Błękitną Armię. Błękitna Armia to były jedyne oddziały polskie, które walczyły u boku zwycięzców. To utworzenie Błękitnej Armii było tyle istotne, że oni właściwie, nie wiem, wzięli udział chyba w jednej bitwie, natomiast po wojnie udało się całą tą armię razem z wyposażeniem przenieść do Polski i dzięki temu potem w wojnie polsko-bolszewickiej 1919-1921 to uzbrojenie okazało się być bardzo, bardzo istotne, bardzo pomocne w tym, aby pokonać bolszewików. Rok 1917 to też jest rok odzyskania niepodległości przez Finlandię. Finlandia do tego momentu miała dwa okresy, w których była zależna od kogoś. Najpierw to była Szwecja, a od 1809 roku to była Rosja. I wtedy było tak zwane Wielkie Księstwo Finlandzkie, które było częścią Rosji. W roku 1917 Finowie uwalniają się spod dominacji rosyjskiej i tworzą niepodległe państwo. Cały czas pozostał temat Polaków i przeciągnięcie ich na swoją stronę. Niemcy i Austro-Węgry, Węgrzy, chcąc zapewnić sobie wsparcie Polaków i nie chcąc być gołosłownymi wobec aktu 5 listopada, pod koniec 1917 roku powołują Radę Regencyjną. I Rada Regencyjna jest pierwszym takim jakby rządem, zalążkiem przyszłego rządu polskiego. Jednocześnie na terenie tym razem Francji, w Paryżu, na nowo odradza się Komitet Narodowy Polski z Romanem Dmowskim na czele i z kolei dla państwa Antanty to właśnie Komitet Narodowy Polski jest tym oficjalnym przedstawicielem Polaków na arenie międzynarodowej.
Z kolei w grudniu 1917 roku władze bolszewickie postanawiają umocnić swoją pozycję poprzez terror, poprzez zastraszenie potencjalnych przeciwników. W związku z tym powołują komisję do walki z kontrrewolucją. Trwa do roku 1921. Czeka aresztuje około 400 tysięcy osób i od 50 do 250 tysięcy zostaje z tych aresztowanych zamordowanych. Jednym z pierwszych dowódców Czeka i jednym z najbardziej odpowiedzialnych za eksterminację ludności rosyjskiej jest Polak Feliks Dzierżyński. Cała taka doktryna bolszewicka mówiła, że absolutnie nie ma tutaj jakiejś taryfy ulgowej. Każdy, kto choć trochę jest podejrzany o walczenie z rewolucją, walczenie z władzami rewolucyjnymi, powinien być usunięty. Inny ze znanych działaczy rewolucyjnych, Lew Trocki, nawet powoływał się na rewolucję francuską, pokazując, że właśnie Francuzi tak samo, aby utrzymać się przy władzy, musieli ten terror stosować. I faktycznie w rewolucyjnej Francji, szczególnie właśnie w okresie Jakobinów, no pod gilotyną ginęło mnóstwo niewinnych osób. Zresztą pod gilotyną zginęli również twórcy, jedni z przywódców rewolucji, a więc Danton i Robespierre. Po okresie tak zwanego czerwonego terroru, właśnie w 21 albo 22 roku Czeka zostaje zlikwidowana, natomiast powstaje nowa komórka, która jest częścią NKWD. No i NKWD to jest taka potężna komórka państwowa, która właśnie będzie odpowiadała za między innymi wychwytywanie i likwidowanie wrogów państwowych, wrogów rewolucji. Z czasem z kolei NKWD w jakimś tam stopniu przekształci się w KGB, czyli podobną komórkę, ale już w Rosji powojennej. Rok 1918, ostatni rok I wojny światowej, zaczyna się dość optymistycznie. W lutym 1918 roku niepodległość odzyskuje Litwa. Najpierw jako Królestwo Litwy, a potem jako Republika Litewska. Równolegle swoją niepodległość ogłosiła Estonia, tyle tylko, że Estończycy musieli jeszcze o tą niepodległość powalczyć i tak naprawdę udało im się ją w pełni uzyskać po zakończeniu wojny estońsko-bolszewickiej w latach 1918-1920. 3 marca 1918 roku Rosjanie, tak jak już mówiłem, podpisali traktat pokojowy z państwami centralnymi w Brześciu, tak zwany traktat brzeski.
Niemcy bardzo szybko przerzucili swoje siły na zachód i właściwie w ciągu 8 dni doszli na tyle głęboko w głąb, do Francji, na tyle głęboko weszli na teren Francji, że Paryż był już w zasięgu ich armat. Na szczęście dla państw Ententy pomoc amerykańska zaczęła spływać coraz częściej, nie tylko w postaci sprzętu, ale też w postaci ludzi. No i finalnie udało się latem 1918 roku odeprzeć ofensywę niemiecką i odebrać im jakiś obszar wielkości około 500 km2, co w kontekście tych 4 lat wojny pozycyjnej było naprawdę ogromnym sukcesem. W Rosji w tym czasie cały czas trwało umacnianie się władzy bolszewickiej. Co ciekawe, w wyniku rewolucji październikowej bolszewicy przejęli władzę, ale nie zdecydowali się od razu na jakieś drastyczne ruchy względem cara i jego rodziny. Ostatecznie jednak Lenin kazał zlikwidować Mikołaja II i jego rodzinę i 17 lipca zostali oni wszyscy rozstrzelani. W ten sposób skończyła się epoka, era dominacji rodziny Romanowów w terenie Rosji. Przypomnę, że Romanowowie rządzili w Rosji od 1612 roku właśnie do 1917. W sierpniu natomiast Rosja bolszewicka anulowała traktaty rozbiorowe, a to oznaczało dla Polaków, że te ziemie, które były odebrane w wyniku trzech rozbiorów, mogły stać się częścią niepodległego państwa polskiego. Państwa, które, tak jak już mówiłem wcześniej, miało powstać. Ta deklaracja powstania państwa była zarówno ze strony państw centralnych, jak i ze strony państw Entente. Słabły Niemcy, słabły też Austro-Węgry i tą słabość Austro-Węgier również Polacy postanowili wykorzystać. W Krakowie zawiązała się komisja likwidacyjna, na czele której stanęli Wincenty Witos i Ignacy Daszyński. I ta komisja likwidacyjna, tak jak Rada Regencyjna, były takim zaczynem ewentualnego przyszłego rządu. Porażki, kryzys ekonomiczny, kryzys demograficzny w Niemczech spowodowały, że Niemcy się zbuntowali. I w listopadzie wybuchła rewolucja, wybuchło powstanie listopadowe niemieckie. W wyniku tego powstania został obalony cesarz niemiecki. Niemcy stały się republiką, docelowo była to Republika Weimarska. I nowe władze niemieckie postanowiły zakończyć pierwszą wojnę światową. I dokładnie 11 listopada w wagonie kolejowym pod miejscowością Compiègne. Przedstawiciele Francji i Wielkiej Brytanii przyjęli kapitulację niemiecką. I ten moment uważa się za oficjalny koniec I wojny światowej. A więc pierwsza wojna światowa kończy się 11 listopada 1918 roku. Co ważne, Niemcy byli tymi ostatnimi, którzy podpisali zawieszenie broni. Wcześniej zrobili to ich sojusznicy, a więc kolejno Bułgaria, Turcja i Austro-Węgry. Ten wagon, to miejsce są tyle istotne, że Niemcy odebrali to też jako upokorzenie. Na pewno jako upokorzenie odebrał to weteran I wojny światowej, czyli Adolf Hitler, który walczył w szeregach armii niemieckiej, był ranny, został odznaczony krzyżem. Po wojnie, po pierwsze, jednym z jego takich bardziej znanych zdań było stwierdzenie, że każde pokolenie powinno przeżyć taką wojnę, ponieważ ona wzmacnia charakter. Natomiast jego takim celem, jednym z nadrzędnych celów polityki zagranicznej było zemszczenie się na Francuzach. I faktycznie, kiedy w 1940 roku będą Niemcy przyjmowali z kolei zawieszenie broni, podpisywali zawieszenie broni z Francuzami, to decyzją Hitlera odbędzie się to dokładnie w tym samym miejscu, w tym samym wagonie, co został podpisany rozejm w wyniku I wojny światowej. W czasie rewolucji listopadowej w Niemczech Niemcy zwolnili Piłsudskiego, eskortowali go z Magdeburga do Berlina, po czym wsadzili go w pociąg do Warszawy. I Piłsudski przyjeżdża do Warszawy 10 listopada 1918 roku, natomiast dzień później, 11 listopada, Rada Regencyjna przekazuje mu dowództwo nad tworzącym się Wojskiem Polskim. No i ten dzień został również w Polsce uznany jako święto niepodległości. Dzisiaj, 11 listopada, właśnie obchodzimy Narodowy Dzień Niepodległości. Jest oczywiście dyskusyjną sprawą to, czy faktycznie to, że Piłsudski przyjmuje władzę nad wojskiem, jest powodem, aby właśnie tego dnia świętować niepodległość. Przypomnę, że to, że Rada Regencyjna akurat przekazała Piłsudskiemu tą władzę, wynikało z faktu, że akurat Rada Regencyjna urzędowała w Warszawie, natomiast w tamtym czasie i na terenie Polski, no i poza Polską było jeszcze kilka takich rządów, takich organów jak Rada Regencyjna. Po pierwsze, w Lublinie działał rząd ludowy, na którego czele był Ignacy Daszyński. W Krakowie była cały czas Polska Komisja Likwidacyjna, gdzie cały czas którą cały czas zarządzał Wincenty Witos. W Cieszynie powstała Rada Narodowa Księstwa Cieszyńskiego. W Poznaniu powstała Naczelna Rada Ludowa z Wojciechem Korfantym na czele. No i w Paryżu cały czas był Komitet Narodowy Polski, któremu przewodniczył Roman Dmowski. I tak naprawdę przynajmniej część z tych komórek, a na pewno Roman Dmowski, no nie byli za bardzo zwolennikami tego, aby władzę przyjmował akurat Piłsudski. No ale Piłsudski przejął tą władzę. 14 listopada Rada Regencyjna się rozwiązała i Piłsudski zresztą dekretem, który sam ogłosił, sam napisał, został tymczasowym naczelnikiem państwa. Tymczasowym naczelnikiem państwa miał być do zwołania Sejmu Ustawodawczego. Po zwołaniu Sejmu został naczelnikiem państwa i tym naczelnikiem państwa był do momentu zaprzysiężenia Gabriela Narutowicza na prezydenta Polski.